Siemanko widzowie, zapraszam na kolejny odcinek ze Stumble Guys. I dzisiaj po prostu ja nie wiem, co tu się stało. Wchodzę, nie? Tutaj oglądam sobie reklamki i dostałem epickiego. Wiem, że to nie jest T-Rex, ale ja go nazywam oczywiście T-Rexem. Taki piękny, o. I dzisiaj spróbujemy sobie nim wygrać. Ja tutaj miałem pięć koron, a teraz mam dziewięć. <laughs> Więc graj. Okej, zaczynamy. Pięknie. Tutaj ja losuję mapki. Pierwsza mapa. Teraz będzie, nie wiadomo co. O! To jest fajna mapa, jak na początek. To jest fajna mapa. Ej, czemu ktoś wyszedł? To, to trochę przynajmniej lepiej. Bo tak to... O, nie, o! Co? <laughs> Co tu się stało? <laughs> Tutaj coś zdobyłem. Cyk! Cyk! Cyk, cyk! O! On spadł! Co jest? Co on zrobił? Cyk! Cyk! O, lecę. Cyk! Cyk, dobra. Tutaj skakuję i tutaj lecę. Cyk! O nie, tutaj to czerwone. Przechodzę obok. Pięknie. Nie! Spadłem. Dobra. Nie. O nie, dobra, no to może coś takiego. Cyk! Jest! Przechodzę. Koniec rundy. O, lisek jakiś. To chyba nie jest lisek nawet. O, tutaj jakiś... Ej! Prawie jestem pierwszy tutaj. <laughs> To dosyć podejrzane. Podejrzane. Dosyć. Więc tutaj... Nie? Dobra, o nie. Co tu się dzieje? Dobra. O! Humble strumble. <laughs> Dobiegnie do mety. A tutaj jest cel dobiegnie do mety oczywiście. Cyk! Ale ten T-Rex jest fajny. Cyk! Cyk! Okej. Tutaj niech sobie leci. Cyk! Ale coś się fajnie dzieje i tutaj. Też jaki... O nie! Zostałem uderzony przez to, które się rusza. I tutaj. Niech sobie przejdzie. Ja tutaj troluję ludzi. Nie, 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 nie.
Jest! Prawie ten rekin mnie sflankował, ale mu coś nie wyszło. I sam spadł! Oj, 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 no jaka szkoda, jaka szkoda. On chciał mnie... O! Mm, z, chyba popchnąć mnie, znaczy przytulić, żebym mnie nie przeszedł, ale jednak przeszłam do finału, a sam nie przeszedł. Cyk! O, ale przeleciałem. Ale przeleciałem. Jest! Tutaj nie, ja nie lecę. Ja nie lecę. Cyk! Tutaj sobie poczekam. Nie. To s... O. <laughs> Nie? A, to się stało. Dobra. Cyk! Nie. Dobra. To jest przegrana. Tak mi się wydaje. Tak, tak, bo tam już pędzą ludzie. Nie, nie. O nie. Ja! Co? Cyk! O nie. Dobra. Nie, to jest G G. Przepraszam, że ja tutaj coś źle mi wyszło, ale jeszcze może się poprawię. Dobra. To lecimy kolejny raz. Co to jest? Teraz będzie kolejna mapka. Jaka mapa? Jaka mapa? Dobra. Nie? To. Okej. Jungle Royale. Okej. A tutaj... Ej, jestem jako pierwszy. A z tego, co widziałam tak z ciekawości w internecie innych youtuberów, to zauważyłam jednego, że ma, ma boty. Ma boty, ponieważ jak on zaczyna, to te boty trochę później zaczynają, a ja tutaj na szczęście nie oszukuję, mam tutaj, nie mam botów, no to mnie jakiś się trafi bot, ale no nie są tacy, że ja mogę ich wyprzedzić, no bez przesady. Cyk! Okej. szesnaście może przejść. szesnaście na zero, bo nikt jeszcze nie przeszedł. Cyk, cyk. Nikt mnie nie wrzucił do błota. Cyk. Tutaj, okej. Może zdążę tego oszukać. O nie! Jest! Jestem.
Tak wulkanu nie da rady. Przewinę. A. O, ta kula spadła do wody i ta panda przy okazji też. <laughs> Dobra, tutaj szesnaście osób. I czemu ten rekin tak samo tańczy jak ja? Może. Rekinem, a ja mam T-Rexa, <laughs> więc nie wiem, co się właśnie stało. Teraz będzie trzy kwadraty. To teraz będzie, uwaga, uwaga. Fajne tło dosyć. Owa, tak średnio to pasuje. Ale jestem niebieski. Okej, dobra, idę bronić bramki. Bo oni to nie potrafią bronić chyba. Gdzie jest to? Gdzie jest ta piłka? Halo? A tutaj jest. Trafiliśmy gola, dobra, teraz trzeba bronić. Teraz trzeba... O nie, bronić. Nie! Zostawcie. Zostaw bramkę. Teraz trzeba bronić. Teraz trzeba bronić. Cyk. O nie, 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 nie. To jest jakaś kula. Co robi kula? Nie, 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 nie. Nie, zostawcie, zostawcie, zostawcie. Nie, cyk. O nie. zero do jednego. Wygrywamy, wygrywamy. Musimy to wygrać. C, jeden. Nie! Nie! Dobra, dwa, dwa. Dwa, dwa. Nie. Teraz trzeba to wykorzystać. Żeby była dogrywka. To tu ja mam to. C. Wyłącz. Nie, tam lecą! Nie! Dobra. Cyk! O nie, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Dogrywka będzie, dogrywka chyba. Nie! Wygrywają jednym punktem. Cyk. Nie, nie, cyk! Ja nie potrafię w ogóle te teamowe gry grać. W jedną potrafię. Są tylko dwie. Gry. No nie, dobra. G G, G G, my team lose, nie, my team lose. Zamiast bronić, to lecą. To lecą nie wiadomo gdzie. Było jeden do zera. Świetnie. Ja sobie nic nie zrobię. Przecież. Nie dam rady chyba na ośmiu. Jako jeden. To moi teamowie muszą mi pomóc. Okej. Okay. Floor flip. Okej. Finish. Jestem tylko ostatni. O, ktoś ma takiego samego dinozaura jak ja, czyli T-Rexa, Tyrannosaurusa Rexa. Cyk! O, G! Jest! Ludzie nie trolują. Muszę to przejść, żeby ludzie nie trollowali. To ludzie już chyba nie będą trollować.
Cyk. Nie, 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 nie. Jest! Jest! Cyk. O, ale poleciało. Cyk. Cyk. O nie. Nie! O, spadłam. I dobrze, teraz mogę skoczyć. Dobra. Cyk. Okej, jestem. Jest! I spadłem! Wygrałem, ale spadłem. Dobra, kogo by tu obserwować? Tego. Może? <laughs> Ajajaj, ale był blisko. I chyba drugi T-Rex, czy dwa T-Rexy zostaną ze sobą? Tak. I coś specjalnego jest. Robot jest jakiś jeszcze. Teraz będzie druga mapa. Jaka? Uwaga, uwaga. Op Studio. I link mój program, na którym nagrywam. Tak chcę powiedzieć. Jak ktoś chce z was zostać youtuberem, to polecam! Vlogdash. Okej, który, <laughs> który to ja? Który to ja? Pierwszy! Dobra. Tutaj Block Dash jest dosyć łatwy, ale na początku to jest łatwe, a na końcu to jest trudne. Ej, czy ktoś właśnie spadł? Co jest? O nie! Ej, co, co, co tu się stało? O, winka fajna. Dobra. Cyk! Okej. G G. G G. G G. O nie! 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 Jeden na ośmiu. I czemu oni nie spadają? Czemu oni nie spadają? Dobra, ja lecę tu. Jest! Cyk! Okej, przeleciałem. I nie końca. Nie, nie, nie. What? Co tu się stało? Prawie spadłem i wygrałem! Jest! Jest! Dadun wygrał. Dadun cztery dwa cztery. Ostatnia mapa. Taka. Luzów Block Dash, to ja nie wiem. Space Race. Okej. Finish tam jest, oczywiście. Jestem tylko pierwszy. Cyk. Cyk. Okej, tutaj pani Julka leci. Cyk. T-Rex. Nie, trzech jest przede mną. Ha! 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 Co tu się stało?
Który to teraz? Finish! Nie! Ajajaj, przegrałem. Szkoda, że na drugą rundę Block Dash. Szkoda. Jakby było na przykład, że jakaś mapka, potem laser, a potem Block Dash. To by było fajne. O! O! To jest fajne na początek. Szkoda trochę, że na, nie na finał, ale przy okazji przejdę sobie tą mapkę. O nie, spadłem. Cyk! Okej. Cyk. Okej, tutaj szesnaście muszę przejść. O nie. O nie. Mam problem. Problem! Dobra. Cyk! Cyk! Tutaj przejdę sobie oczywiście na cheatersku. Cyk. Okej, jestem. Jest! Jestem. Nie, tutaj nie będę go obserwować. Dragona, Dragona, o! Dragon! Jest dragon! O, no, chciał potrolować, ale mu coś nie wyszło. Czyli dwa... Ej, tylko jeden jest specjalny. Okej. I teraz jakby były lasery, to by było fajnie. Bo lasery to są tak trudne potem, że ja nie wiem. No nigdy jeszcze nie byłem na laserach. Tak naprawdę. Albo jakby była to zjeżdżalnia. Fajna. Z wodą. Gdzie ona jest? Okej. Tutaj trzeba to szybko zrobić. Czyli full chyba. Cyk! Nie, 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 nie! O nie! Jest! Nie. Ja mam teraz zrobić. Zgadłem w ogóle. Nie, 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 ja nie zgaduję, nie. Ha! Dobra, tutaj. Tutaj trzeba. Dragon tutaj przyszedł. O nie!
O nie. O nie. O nie, dobra. Szkoda. Szkoda. Dobra, tutaj. Muszę wreszcie wygrać na odcinku. Więc muszę się postarać. Pierwsza mapa będzie dosyć prosta, tak mi się wydaje. No, to będzie fajne. Stumble Guys. To jest po angielsku? Stumble Guys. A to jest po polsku Stumble Guys! Cyk. O, ale przeleciałem. Weźcie, muszę dotknąć jakiś, zrobić jakiś challenge w Stumble Guys, że na przykład nie mogę dotknąć jakiegoś koloru, na przykład żółtego albo zielonego. No nie wiem. Cyk, hihi, cyk! Cyk, hihi. Cyk! Okej, jestem poza wygraną, ale oczywiście. O, ktoś ma dwa specjalne skiny. Z tego co widać? Cyk. O, tutaj trzeci leci, ale on nie dał rady. Ten dragonik. Dobra. Ten, ten spadnie, tak mi się wydaje. Tak. I dwa specjalne jakieś. Jestem epicki. Mam epickiego zadymiarza. <laughs> Zadymiarza. Co jest? O, tego lwa miałem białego. A teraz mam T-Rexa. O nie. Jestem tym, tak. No, oni mają coś specjalnego. Co? Strzeliliśmy gola, dobra, te, teraz bronić, bronić! Bronić! Dobra, dobra, obroniliście. Cyk, biegnę do was. Przyjaciele. A tam niech oni się męczą. A ja tutaj będę bronił pięknie. Okej. <laughs> Wiem, że tutaj się nic nie dzieje, ale ja chcę po prostu... O! Trzy gole! Już? Trzy gole? Co tu się stało? Cyk. O, mogę sobie tak poskakać. Cyk. O! Okej. Cyk. Tutaj piłka leci. Bronić. Cyk! Okej, odbiłem piłkę. Oj, cztery do zera! Co jest?
My mamy chyba też coś specjalnego. Tak, mamy coś specjalnego. No nie ten dragon! Idź stąd. Idź stąd. Bo ja sobie tu robię, bo ja cię nagrywam. Wiesz o tym. Ej, o, nie, trafili nam gola, ale i tak to nic, nic nie zmieni praktycznie. Psyk! O nie, o nie, o nie. Przytul mnie. O nie! Ej, teraz trzeba bronić. Teraz trzeba bronić, nie? Dobra, to jest wygrana. To jest wygrana. Jest! cztery do trzech. Jednym punktem wygraliśmy. Tak to by była dogrywka. Osiem osób. Uuu, osiem osób. Ej. A tamten był niebieski, a ja nie byłem niebieski. Dobra. O nie. <laughs> Co ja mam tu zrobić? Muszę to szybko przejść. Cyk. O nie. O nie. Szkoda. Dobra, na dzisiaj to wszystko. Jak wam się podobało, możecie zostawić subika i lajka. Ja was żegnam. Pa, pa!